Cześć, witajcie na kanale AlaTV. Dawno nie było odcinka, a więc czas na nowy filmik. Dzisiaj pokażę Wam, jak było na mojej pierwszej komunii świętej. Zapraszam wszystkich! Miłego oglądania!
Kochane dzieci, drodzy uczestnicy uroczystości pierwszej Komunii Świętej, uczestniczymy we mszy świętej, która jest bezkrwawym uobecnieniem krzyżowej ofiary Jezusa Chrystusa.
Tak jak w dzisiejszej Ewangelii, tak i dla nas Jezus dzisiaj przygotowuje posiłek. To Eucharystia. Weźmiemy Go w siebie w chlebie konsekrowanym, Jego ciało. To jest dla nas pomoc, żebyśmy uczyli się, jak tworzyć wspólnotę na podobieństwo tej wspólnoty, którą tutaj mamy wokół ołtarza. Może uda się tylko raz w tygodniu, ale spotkacie się razem ze sobą po to, żeby chociaż dziesiątek różańca odmówić, albo przynajmniej jedno chwała Ojcu. Niech ten dzisiejszy dzień pomoże nam zobaczyć, że Jezus może być nie tylko w tabernakulum. On może być cały czas z nami. Jeżeli przyjmiemy Go w serce, a potem będziemy się troszczyć, żeby w tym sercu był stan łaski uświęcającej, żeby nie zatrzasnąć Panu Jezusowi drzwi przez grzech ciężki, a nawet jeśli on się zdarzy, to jak najszybciej wrócić przez konfesjonał. Wtedy Jezus będzie nam pomagał, abyśmy uczyli się, jak tworzyć wspólnotę z Nim i wokół siebie. I tego wam z całego serca życzę.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
O Ty, co mieszkasz w moim sercu na dnie, o Ty, co mieszkasz sam w moim sercu na dnie, niech Twój usłyszę głos w moim sercu na dnie, niech Twój usłyszę głos w moim sercu na dnie.
W dniu wczorajszym po raz pierwszy przystąpiliśmy do sakramentu pokuty i pojednania, a dziś przyjęliśmy Jezusa w Eucharystii. Dziękujemy Bogu za tak wielkie dary, za to, że chce mieszkać w naszych sercach. Dziękujemy naszym kochanym rodzicom za trud wkładany w nasze wychowanie.
Dziękujemy nauczycielom, wychowawcom, siostrom i katechetom za przekazywaną wiedzę. Dziękujemy panom, organiście i kościelnemu, a wam, drodzy kapłani, wyrażamy wdzięczność za pielęgnowanie w nas wiary i za troskę o nasz duchowy rozwój.
Obejmuję wszystkich nauczycieli, dyrektorów, wychowawców i dziękuję wam za piękną waszą postawę. A wy, drodzy rodzice, tak jak wczoraj pięknie przyprowadziliście dzieci do spowiedzi i poszliście razem z nimi, tak jak powiedział ksiądz Łukasz, niech to będzie budowanie tej wspólnoty, że jeżeli będziecie razem iść przez życie i z Panem Jezusem, zobaczycie, jakie będzie piękne to życie i waszych dzieci, i wasze. A ten tutaj relikwiarz, o którym mówił ksiądz Łukasz, to jest Carlo, który w wieku piętnastu lat zmarł, ale od pierwszej Komunii Świętej starał się być zawsze na mszy świętej, każdego dnia. I powiedział, to moja autostrada do nieba. Życzę wam, żeby też waszą autostradą była Eucharystia, na której jak najczęściej będziecie ze swoimi też rodzicami.
Drodzy rodzice, życzymy, żeby dzisiejszy dzień był naprawdę bardzo radosnym dniem. Życzymy, żeby to doświadczenie, pierwsze doświadczenie Jezusa Eucharystycznego wylało się na waszą rodzinę wieloma łaskami. Ten chleb, który dzieci trzymają, jest symbolem Eucharystii. Czytamy w Ewangelii, że uczniowie po zmartwychwstaniu, kiedy szli do Emaus, poznali go po łamaniu chleba. Dlatego też dziś dzieci otrzymały ten chleb po to, żebyście się z nimi symbolicznie przełamali jako wasza łączność z tym dzisiejszym bardzo ważnym dla nich momentem przyjęcia pierwszej Komunii Świętej.
Zwykły chleb przemieniasz, Panie, w ciało swe. Zwykły chleb przemieniasz, Panie, w ciało swe. Zwykły chleb przemieniasz, Panie, by nasycić nim bez granic, by nasycić, by bez granic dzisiaj mnie.
Brawo!
I jak? Podobał Wam się filmik? Ja bardzo miło wspominam dzień pierwszej Komunii Świętej. Oczywiście miałam dużo gości i dużo prezentów, ale najbardziej mi się podobał moment, kiedy przyjmowałam Pana Jezusa do swego serca. A Wy mieliście Komunię Świętą? Czy jeszcze jej nie mieliście? Jeśli nie mieliście, nie ma się czego bać. To jest piękna chwila. Pan Jezus do Was przychodzi w postaci chleba, by być w Waszym sercu. To jest bardzo piękna chwila, którą zapamiętam na całe życie. Do zobaczenia w następnym odcinku.